Witajcie moi drodzy, witam Was po raz kolejny na kanale Archeolog w Szpilkach Kasia HEELS Kasia. Jak zawsze towarzyszy mi pan doktor Pierzak we wszystkich wyprawach i dzisiaj dla Was mamy coś niesamowitego, coś co udało nam się naprawdę, można powiedzieć, że dzięki Bogu, gdyż jesteśmy na Jasnej Górze, jesteśmy we wnętrzach klasztoru na Jasnej Górze, dlatego mam do Was prośbę, nie zwracajcie kompletnie uwagi na otoczenie, gdyż to, co chcemy Wam powiedzieć i pokazać, o tym nikt praktycznie nie wie. A co to jest, panie doktorze?
Są to pozostałości zamku, który jest, jego relikty są starsze od klasztoru, bowiem pierwsza fundacja klasztoru w wykonaniu Władysława Opolczyka pochodzi z 1382 roku. Natomiast te relikty, które Państwu pokażemy, one pochodzą z czasów króla Kazimierza Wielkiego. Przynajmniej na ten czas tak ten zamek jest datowany. Zanim powstał klasztor, na tym terenie był drewniany kościółek. Ponadto był też właśnie zamek i w trakcie prac prowadzonych przez ojca Jana Golonkę, który się zajmował tutaj w klasztorze zabytkami, zbiorami i tak dalej, reliktami architektury zabytkowej, badania prowadzone w latach 1971 do 79 pozwoliły odsłonić relikty budowli wykonanej z kamienia wapiennego na zaprawie wapiennej, które się początkowo nie dowierzano, że to mogą być relikty zamku, ale okazało się, że odkryto wieżę na planie czworokątnym, drugą wieżę na planie wielokątnym, najprawdopodobniej sześciokątnym, i te dwa obiekty były połączone ze sobą murem o długości 45 metrów, więc jest to niesamowita rzecz. Jak jest ten zamek interpretowany? Przede wszystkim jako rezydencja na czas wizyt w Częstochowie króla Kazimierza Wielkiego. Wielka szkoda, że ze względu na to, iż obiekt ten znajduje się w dolnej zakrystii, no, trudno jest prowadzić dalsze prace badawcze. Być może kiedyś w przyszłości podczas jakichś remontów będzie można tutaj do tej problematyki wrócić. Natomiast to, co Dzisiaj Państwu pokażemy, jest jakby niewielkim fragmentem tego obiektu, ale no, on jest tu wyeksponowany i dlatego proszę wybaczyć, że jest tu troszeczkę światło takie anemiczne, ale najważniejsze jest to, żebyście Państwo to zobaczyli, bowiem no, stosunkowo mało ludzi wie, tych, którzy się interesują, no to wiadomo, są specjalistami w urzędach konserwatorskich i tak dalej. Natomiast no, jeśli chodzi o sprawy czysto turystyczne, to po prostu ten zamek prawie że nie jest znany. A dlaczego akurat postanowiliśmy Państwu tutaj dzięki uprzejmości i opata, i ojca Stanisława, który teraz piastuje ten urząd po ojcu Janie Golonce, po prostu mogliśmy się tu dostać i Państwu to dzięki Kasi pokazać. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że <clears throat> druga jakby lokacja klasztoru nastąpiła za czasów króla Władysława Jagiełły. Dlaczego? Dlatego, że król w akcie fundacyjnym w ogóle jakby pominął to, że ten klasztor powstał dzięki księciu opolskiemu Władysławowi Opolczykowi. To jest dość długa historia, dlaczego tak się stało, ale książę opolski, syn Bolka II Opolskiego, bardzo się, no, zrobił wielką karierę w czasach i Kazimierza Wielkiego, a przede wszystkim za czasów Ludwika Węgierskiego, króla Węgier, zwanego, jak już kiedyś Państwu o tym wspominaliśmy, na Węgrzech on jest uważany za, ma przydomek Wielkiego, bo no, jest po prostu duże zasługi dla narodu węgierskiego ma i w związku z tym Władysław Opolczyk był palatynem Królestwa Węgierskiego. To mówiąc dzisiejszym językiem, był zastępcą króla. Jednak po jakimś czasie król postanowił, że tak powiem, zaproponować mu inne stanowisko i stał się zarządcą Rusi. I dlaczego tak postąpił? No, Niektórzy zarzucają Ludwikowi Węgierskiemu, że chciał oderwać Ruś od Królestwa Polskiego. No i to mu się udało. I właściwie to do śmierci Ludwika Węgierskiego Władysław Opolczyk był tym namiestnikiem Rusi. Jeszcze wcześniej, w latach 1377-78, był też Opolczyk namiestnikiem z kolei Królestwa Polskiego, czyli jakby zastępował króla. No niesamowita kariera, że tak powiem. No i kiedy nastąpiła ta ponowna tutaj fundacja klasztoru Paulinów, którzy przybyli z Węgier, no, nastąpiła właściwie, gdybyśmy nie znali tego dokumentu Opolczyka, można by było powiedzieć, że ten klasztor powstał dzięki Jagielle. A Jagiełło za to, że jednak Władysław Opolczyk no, chciał stworzyć tutaj na ziemi wieluńskiej swoje księstwo, co nie było na rękę królowi, bowiem w 1370 roku, jeszcze za życia Ludwika Węgierskiego, podczas koronacji króla w Krakowie Władysław Opolczyk otrzymał ziemię wieluńską plus zamki typu Olsztyn, Bobolice, Morsko, te zamki, które po prostu tutaj na Jurze możemy jeszcze dzisiaj ich ruiny oglądać. I w związku z tym no, Opolczyk chciał jakby do ziemi, w związku z tym, że ziemia wieluńska graniczyła z ziemią śląską i z Wielkopolską, ale chciał te tereny przyłączyć do siebie. Doszło do konfliktu w 1391 roku. Władysław Jagiełło zorganizował wyprawę przeciwko Opolczykowi, która trwała około 2 miesięcy. No, skierował się na Lelów, potem stamtąd niespodziewanie na zamek w Olsztynie. Ten zamek w Olsztynie został pod Częstochową zdobyty i pozostałe zamki. No i w związku z powyższym no, Opolczyk już stracił te wszystkie tereny i być może przez to, że jakby nadużył trochę swojej władzy, przynajmniej tak sądzą historycy, No, pominął w ogóle zasługi Opolczyka, który i sprowadził ołtarz, obraz Najświętszej Marii Panny, jak i fundował tutaj klasztor. Także no, trzeba powiedzieć, że może jak ja osobiście, to jest moje prywatne zdanie, mam ogromny sentyment do Władysława Jagiełły, szczególnie za Grunwald, to jednak było to trochę takie działanie nierycerskie, bo jednak zachował się i dokument lokacyjny Warneńczyka, tego Władysława Opolczyka, przepraszam najmocniej, i dokument lokacyjny Jagiełły, ale w dokumencie lokacyjnym Jagiełły nie ma ani słowa o Opolczyku. Także tak to wygląda. No i dlaczego chcieliśmy to Państwu pokazać? No bo to, co mówiłem na początku, przede wszystkim przez wzgląd na to, że jest to tak mało znana sprawa, a po drugie szlak Orlich Gniazd prowadzi od Krakowa, od Wawelu do Częstochowy, do Jasnej Góry, bo już potem te kolejne zamki, takie jak Danków czy Krzepice, one też z czasów Kazimierza, ale one już są na obrzeżu Jury, już na terenach, powiedziałbym, płaskich, a nie tutaj wyżynnych, tak jak ten. Także myślę, że sprawimy Państwu taki bonus, <laughs> że tak powiem, no bo tak jak mówię, musieliśmy tutaj mieć zgodę opata na to, żeby móc wejść do zakrystii. No i żeby Państwu, jest to niewielka część tego, co zostało wyeksponowane, a co zostało odkryte. W sprawozdaniach archeologicznych są zdjęcia pokazane, jak to całość wyglądała. Natomiast na żywo, no to możemy tylko Państwu to pokazać i wydaje mi się, że to jest wielka rzecz, bo tak jak mówię, na początku historycy bardzo sceptycznie do tego podchodzili i twierdzili, że to raczej nie jest zamek, może co innego, ale potem i nawet no wielu, wielu, wielu historyków, między innymi pan Jacek Laberszek z Krakowa, historyk, który się zajmuje zamkami na Jurze, pan Antoniewicz, tutaj z Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Częstochowie, uważają, że jednak to była rezydencja na zasadzie takiej, powiedziałbym, troszkę stacji, jak wiele, że tak powiem, zamków w czasie podróży króla czy księcia musiały udostępnić gościny i prawda, i tak dalej.
Tak. Tak. Zatem, moi drodzy, w tych bardzo mistycznych okolicznościach pokażemy Wam teraz tą tajemnicę w postaci pozostałości po zabudowie zamkowej.
Tak.
<laughs> I jak zawsze przerzucamy się na drugą kamerę i pokażemy Wam tą niesamowitość.
I moi kochani, zwyczajowo pierwszy raz z wnętrza, ale przynajmniej będzie dobrze słyszalny głos. Pokazujemy Wam właśnie pozostałości zamkowe no, w klasztorze, pod klasztorem w Jasnej Górze w Częstochowie. Obracam kamerę na pana doktora. No i proszę, panie doktorze, w tych nieziemskich okolicznościach.
Oto, drodzy Państwo, proszę popatrzeć. Mamy wrażenie, że jesteśmy na zamku, strzelam, w Olsztynie albo w Rabsztynie. Faktura muru, zaprawa wapienna z nieroztartymi grudkami wapna, no typowe średniowiecze, piękny kamień niesortowany, ale z warstwami wyrównawczymi. No, tym bardziej musimy pamiętać, że to już są te najniższe dolne partie. Tu wygląda, jakby była warstwa wyrównawcza, tutaj też, więc no jest to niewielki fragment, to znaczy tamte 45 metrów muru jeszcze jest gdzieś dalej ukryta, ale w każdym razie dla nas udostępnione jest to i nie tylko dla nas, bo każdy, czy naukowiec, czy turysta, jak ma ochotę, to z łaską tak można po prostu tutaj to zobaczyć. No, tak jak mówię, jest to niesamowita sprawa, bo wydawało się, że klasztor, no był ten kościół wcześniejszy, ale że klasztor powstał na tak zwanym surowym korzeniu, a sama góra, na której jest posadowiony, już ma walory obronne ze względu na wysokość, prawda? I no, przy dobrej widoczności widać kościół na Jasnej Górze z zamku w Olsztynie. To jest zaledwie około 10 kilometrów różnica pomiędzy tymi obiektami.
Ale ja jestem w szoku, panie doktorze, że też pokażę.
Tak.
Zobaczcie, my jesteśmy po prostu we wnętrzu jakiegoś pomieszczenia.
Tak.
No i nagle wchodzicie sobie do tego pomieszczenia i bum, mury.
Tak, tak, tak.
Drodzy Państwo, nie wiem, jak bardzo dziękować opatowi i siostrom i ojcu Stanisławowi, że udostępnili nam nie tylko ten fragment, który pokazywaliśmy na początku, ale proszę popatrzeć, jakie wyśmienite mury średniowieczne i na jakiej długości. Tu jest właśnie ten mur, o którym mówiliśmy, że ma 45 metrów długości. Coś niesamowitego.
Co prawda pomieszczenie jest zagospodarowane, ale wiadomo, zwracamy uwagę tylko na mury.
Tak, ale mury są wyeksponowane i do badań naukowych, prawda? No, mamy jak znalazł wyeksponowane to wszystko. Także jednak to założenie zamkowe tutaj było. Bo tak jak mówiłem na początku, niektórzy badacze, historycy dość sceptycznie podchodzili, no ale teraz po dalszych badaniach, po analizie źródeł i tak dalej, bo przecież Kazimierz Wielki wystawił tu dokument, no więc musiał się gdzieś zatrzymać, prawda? Także nazwa Jasnej Góry pojawiła się po raz pierwszy w dokumencie starosty olsztyńskiego, rezydującego na zamku w Olsztynie w 1388 roku. Także no, wydaje mi się, że to jest taka wisienka na torcie do naszego cyklu poświęconego zamkom, że naprawdę wydaje mi się,
To jest największa niesamowitość. Ja myślę, że o tym mało kto w ogóle wie.
wie. No i dlatego powiem szczerze, sam się <laughs> bardzo cieszę, że możemy to Państwu pokazać, bo naprawdę jest to coś niesamowitego. W każdym razie, cóż, no szkoda, że Opolczyk przez swoje działania, mając tak rozległą władzę i to, że się, że tak powiem, tutaj wydatnie przyczynił, że ten zakon Paulinów został sprowadzony z Budy do tutaj na Jasną Górę, więc no, okazało się, że jednak łaska pańska na pstrym koniu jeździ w tych późniejszych już. Zresztą muszę powiedzieć, że Władysław Jagiełło strasznie pozytywnie się odniósł tutaj do klasztoru i kiedy no, Władysław Opolczyk no, przegrał wojnę z Jagiełłą, to wiele rzeczy zostało mu odebranych, ale też jego, że tak powiem, osobom z najbliższego kręgu. Natomiast zachodziła też pewna obawa, że czy przypadkiem nie zostanie tutaj klasztor w jakiś sposób no, translokowany gdzie indziej, ale się okazało, że tak i bardzo Tutaj Jagiełło też bywał na Jasnej Górze. Także no, dobrze wszystko się w pewnym sensie skończyło, tylko tak jak mówię, historycy są zdziwieni też, że właściwie w tym dokumencie fundacyjnym Jagiełły nie ma ani słowa o Władysławie Opolczyku.
No właśnie.
Jeszcze może dwa słowa Państwu, pokaż Państwu, a ja
Tak, pokazuję cały czas.
chciałbym powiedzieć, że przez długi okres czasu klasztor nie posiadał własnych umocnień. Dopiero po rozmowach z cesarzem doszli do wniosku, że trzeba tutaj murami obronnymi otoczyć klasztor. No i powstały mury w stylu starowłoskim, system bastionowy, którego autorem był Andrea del Aqua, Włoch. No a całe urządzenie już były w stylu nowowłoskim, także to też już nie były te tradycyjne mury średniowieczne, tylko systemy bastionowe. Podczas prac przy konserwacji bastionów udało się odkryć te starsze bastiony i one też są udostępnione. Jak Państwo chodzicie wokół klasztoru, widać przez szybę w pewnych miejscach te stare, to są nazywane, że to są te właśnie bastiony z czasów księdza Kordeckiego, który no, prowadził obronę Jasnej Góry.
<laughs> Tak.
Tyle.
No i tak to, moi mili, ja mam nadzieję, że tą niesamowitą
Podróż.
podróż, tą niesamowitością, którą Wam pokazujemy, mam nadzieję, że wywaliliśmy Was z butów, bo mnie pan doktor, że tak powiem, wywalił. Ja się nie spodziewałam, że wiecie, przyjedziemy tutaj na klasztor na Jasną Górę i okaże się, że tutaj się znajdują pozostałości archeologiczne, no i które tak szybko dzięki uprzejmym pracownikom i wiernym udało nam się odnaleźć. Serdecznie Wam dziękujemy. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja kanału i komentarz, jaki tam chcecie, serducho, uśmiech czy o treści zamek. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.
Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.